Jesteśmy bezpośrednio po walce Damiana Knyby z Agitem Kabayelem. Minorowe trochę nastroje, chociaż rozpoczęło się to wszystko dla nas znakomicie. Naprawdę emocje były duże. Polak nie wymiękł ani psychicznie, doskonale trafiał. Starczyło umiejętności na to, żeby trafiać Kabayela, starczyło mu szybkości, starczyło mu spokoju, żeby tak naprawdę rozciąć rywala i trafiać wszystkim w tej pierwszej i w większości drugiej rundy. Zabrakło chyba doświadczenia, zabrakło gdzieś momentów, w którym Damian mógł sklinczować, zabrakło trochę odejścia, znalezienia sobie bezpiecznego miejsca w tym ringu. Zabrakło po prostu tylko i wyłącznie doświadczenia, chociaż wiemy już z doświadczenia tych walk innych Kurda, że on potrafi przełamywać rywala i nawet jak początek pojedynku mu nie idzie, no to w końcu kończy go przed czasem, więc generalnie skończyło się tak jak zawsze, natomiast tych emocji nam Damian dostarczył i przede wszystkim zostawił po sobie dobre wrażenie, bo można przegrać, ale jeśli przegrać, to po walce, po tym jak zostawi się w ringu serce, no i pokaże się też, tak jak powiedziałem wcześniej, odpowiednie umiejętności. Zabrakło takiej siły, chamstwa fizycznego, żeby tego Kabayela po prostu i jego presję zatrzymać, a być może zabrakło, tak jak powiedziałem, doświadczenia gdzieś, tych myczków takich, które uczymy się w trakcie swojej kariery, żeby przyklinczować, żeby odejść, żeby w odpowiednim momencie oddychać, bo myślę, że kluczem do zwycięstwa Kabayela właśnie była ta presja, która nie dała Damianowi miejsca. Nawet nie na pomysł, bo pomysł Polak miał i go konsekwentnie realizował. Nie dała mu miejsca na oddech.